Hej widzowie, jestem Kriw, a w dzisiejszym materiale obiecana kolejna część trików do Valoranta, które powinniście znać. Serio, zapewniam cię, że warto oglądać do końca i któryś z tych trików może zaimponować znajomym bądź osobom z drużyny. Ponieważ wbiliście pod poprzednim materiałem z trików wymaganą ilość lajków, a dokładnie to było sto pięćdziesiąt, to właśnie pojawia się kolejna część i w poprzednim odcinku był MartinBTW, a dzisiaj mam dla was gościa specjalnego, czyli Szatanoo.
Tego nikt się nie spodziewał!
I link do jego kanału macie w opisie. Jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek z najlepszych trików do Valoranta, to zostawcie tutaj trzysta lajków i dajcie znać w komentarzu, jaką kolejną osobę chcielibyście zobaczyć, która będzie towarzyszyć mi w omawianiu trików. Najbardziej lajkowany komentarz zdecyduje o tym, kto to będzie. No w sensie napiszę do danej osoby, ale nic nie obiecuję, że się uda. Zostawcie jeszcze subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żeby was nic nie ominęło. No i dobra, tym miłym wstępem przenieśmy się do materiału.
Ściany Sage. Na najbardziej znienawidzonej mapie, czyli Fracture, jak weźmiecie Sage i postawicie walla w taki sposób, to możecie strzelać przez małą szparę na dole.
Fajne jest to, że przeciwnicy was nie widzą, więc możecie ich zaskoczyć.
Ale jednak wolicie pograć na wyższej lokacji, to podsadźcie się wallem tutaj, na pewno zgarniecie jakieś fajne fragi. Tylko nad pierwszym wallem potrenujcie sobie, dosłownie nie potrzeba dużo czasu na to.
Triki na lotki sowy. Dobra, przygotowałem dla was trzy line-upy dla sowy, które są mega potężne, szczególnie ten pierwszy. Gdy jesteście na bindzie i chcecie iść na hookę, ale nie wiecie, czy ktoś tam będzie, to dla was mam fajną lotkę, która zeskanuje całą hookę. Dokładnie to patrzycie w te miejsce i używacie dwa odbicia i kiedy naciągniecie tak jak ja właśnie na ekranie, w ten oto sposób wykonacie mega potężny i łatwy trik na lotkę. Następne dwie lotki są na B na Ascencie. Jak zaplantujecie sobie spajka przy skrzynce na środku, to wtedy idąc na C T możecie wykonać takie dwa line-upy. Jeden do góry patrząc w okno, a drugi niżej o murek. Głównie to jest dla strony atakującej, ale możecie też to wykorzystywać jako obrońcy, bo może kogoś traficie. Ostatnia lotka, która wygląda tak, że musicie sobie strzelić w tym miejscu i doleci ona wam aż na side B. Polecam wykorzystywać.
Paczuszki Raze. Jeżeli wykorzystasz swoją paczkę w ten sposób, jaki właśnie widzisz na ekranie, to w łatwy sposób możesz zniszczyć ulta Killjoy. A oto właśnie w tym miejscu ludzie najczęściej wykorzystują swojego ulta. Ale oprócz tego, jeżeli masz znajomego, który gra Sage, to może cię podsadzić swoją ścianą.
Ostatnie, co jeszcze chcemy wam pokazać, to jak użyjecie boomboxa i paczuszki Raze na Ascencie, to w szybki sposób możecie przerzucić go tam. Kamera Cyphera. Oczywiście Cyphera w tej serii nie mogło zabraknąć, no to jak wchodzicie sobie na B, plantujecie mniej więcej w tym miejscu i stawiacie kamerę za tym drewienkiem. Jestem pewien, że jest ona nie do znalezienia, a wy macie widok na spajka i możecie jeszcze kogoś tym trafić.
Ściana i Smoke Viper. No to teraz czas na dwa triki dla Viper. Jeżeli staniesz w tym miejscu i postawisz swojego walla tak jak właśnie widzisz na ekranie, to zakryjesz całego Heavena wraz z rampą. Jeszcze jak w tym miejscu użyjesz smoke'a, dokładnie w taki sposób jak na ekranie, to zakryjesz sobie cały city. Zapewniam cię, że o wiele łatwiej będzie wejść twojej drużynie na site.
Teleport Yoru. Patrząc nad tym pomarańczowym paskiem na iceboxie na midzie możemy postawić tepka, który prowadzi nas dosłownie na plecy przeciwników. Jeżeli jest tutaj jakiś main Yoru, to wiesz, co robić, jak będziesz grać na tej mapie. Myślę, że to są łatwe fragi, jeżeli cię nie usłyszą.
Dobre wykorzystanie... Kur...
Dobre wykorzystywanie teleportów. Może niektórzy z was już wiedzą, ale zapewne nie wszyscy grając Chamberem możecie sobie zrotować na drugi side dosłownie w sekundę na Ascensie lub na bindzie, stawiając teleporty w tych miejscach. Pozwalają one wam na tepnięcie się z A na B i na odwrót. Natomiast jeszcze na bindzie, jeżeli postawicie tepka przy portalu i wchodząc do niego użyjecie przycisku do tepnięcia, to zrobicie takie fake tepa na drugi side.
Ult Viper. Jak już dostaliście znowu tego Iceboxa i weźmiecie Viper, to polecam wam użyć ulta w tym miejscu, ponieważ zakryje wam większość kuchni i gdzieś na dole w ciekawym miejscu można zaplantować spajka. Na sto procent wygrana runda. No i jeszcze możecie sobie stanąć pod tą skrzynką.
Najłatwiejsze line-upy na Icebox. Jeżeli zaplantujecie sobie w tym miejscu przy skrzyni na Iceboxie, to wtedy przy wycofaniu możecie sobie stanąć w tym miejscu i celując na tę skrzynię traficie praktycznie każdą mocą pod line-upy do postaci. Sami spróbujcie, to jest mega łatwe, takie dla osób leniwych, ponieważ nie musicie się nic uczyć.
Dobra, ostatnim trikiem jest to. Zostawieniem suba, jak to zrobicie, to plus dziesięć do perfekcji. Nie no, tak serio, to byłoby na tyle. Zostawcie łapkę w górę i suba. Nara.